Cześć, wielu z Was pyta, jak osiągnąć tak duże wartości zdrowia, jak na przykład moje sto czterdzieści cztery tysiące na barbarzyńcy, a jesteśmy w stanie wykręcić tego jeszcze więcej, niektórzy osiągają nawet trzysta czterysta tysięcy. E, Żeby na to odpowiedzieć, mamy kilka składników, więc jak najszybciej możemy przejść już do gry. E, I zobaczcie sobie, przede wszystkim pierwsza rzecz ważna to to, żeby mieć na swoim sprzęcie rolki plus do maksymalnego zdrowia. Tutaj jak widzicie mam taką, która trafiła się jako dodatkowe ulepszenie mistrzowskie. E, Tutaj mamy po prostu zwykłą, ale każdy z tych elementów ekwipunku dodaje nam dodatkowe punkty do zdrowia. Po drugie mamy też czerwone klejnoty, to są rubiny i na najwyższym poziomie każdy z tych rubinów daje nam plus dziewięć procent maksymalnego zdrowia. Mamy ich łącznie pięć, także jest to też dodatkowy bardzo wysoki mnożnik. Po trzecie, tak jak widzicie, mam włączone dwie mikstury i wielu z Was też pyta, jak to w ogóle jest możliwe. Przecież kiedy użyjemy sobie jakiejś mikstury, to od razu ona zastępuje efekt tej pierwszej. Natomiast mamy specjalne zadanie, w tle pokażę Wam, jak robiłem je tutaj na tym barbarzyńcy. Znajduje się ono w Geakul, tutaj w tym miejscu. Ten quest nazywa się Kropla Trucizny. Zajmuje jego zrobienie około trzy minuty i jak tylko go wykonamy, to będziemy sobie mogli cały czas tworzyć taką dodatkową specjalną miksturę. W tym zadaniu musimy zebrać piętnaście gruczołów jadowych ze skorpionów i dzięki temu, jak wrócimy z powrotem w to samo miejsce, to dostaniemy specjalną paczkę, która otworzy nam przepis u naszego alchemika. Możecie tutaj go zobaczyć. U alchemika w zakładce drugiej, gdzie wytwarzamy eliksiry, pojawi nam się dodatkowa zakładka eliksir zadania. Jest nim tutaj tylko eliksir antidotum. Jak widzicie, on zwiększa maksymalne zdrowie o piętnaście procent. Kosztuje całkiem e, niesporo, więc można go sobie przez cały sezon craftować i możemy go używać. I w, oprócz tego możemy mieć aktywny dowolny inny eliksir w tym samym czasie, więc tak jak widzicie, ja tu mam użyty e, eliksir ten antidotum i eliksir krzepkości. One łącznie mają o kolejne piętnaście plus dwadzieścia procent, tak naprawdę powiększają moje zdrowie. A warto też dodać, że dodają one dodatkowo każdy po osiem procent zwiększone doświadczenie, więc są świetne do tego, żeby levelować z nimi dużo szybciej. Oprócz tego są jeszcze mm, specjalne miejsca w Paragon Boardach. W Paragon Boardach możemy tutaj w mistrzostwie przejść sobie i w słowach kluczowych zaznaczyć sobie zdrowie. I dzięki temu zobaczycie, że mamy całkiem sporo podświetlonych tutaj na biało e, takich węzłów, które pro, e, procent do naszego maksymalnego zdrowia też nam zwiększają. Bierzemy go e, całkiem sporo tutaj, na przykład na barbarzyńcy, jest on dość dostępny w kilku miejscach naszego Paragon Boardu. Jest to kolejny bardzo ważny mnożnik i to mniej więcej jest tyle, co mogą zrobić inne, co mogą zrobić wszystkie klasy postaci. Natomiast dodatkowo u barbarzyńcy mamy w drzewku umiejętności taką umiejętność pasywną jak imponująca obecność. Zobaczcie tutaj, ja mam w tym momencie powiększoną ją o pięć z udziału przedmiotu, czyli mamy osiem na trzy, a możemy go wyśrubować jeszcze dużo, dużo wyżej, co zaraz Wam pokażę, jak zrobić.
Jak widzicie, za każdą rangę ta imponująca obecność zwiększa mi mnożnik dodatkowego jeszcze zdrowia, który jest nakładany na całą naszą pulę zdrowia. I teraz pokażę Wam, w jaki sposób tą e, uzyskać. Tutaj możecie sobie wejść w hartowaniu i macie w defensywie ochronę barbarzyńcy. Jest to jedna z opcji hartowania. Jak widzicie, ma tutaj cztery różne defensywne mm, pasywki barbarzyńcy. Nas natomiast interesuje właśnie imponująca obecność. Jako że są cztery i każda może się wylosować od jeden do dwa, no to mamy tutaj jeden na osiem szansę na to, że akurat nam to, e, co potrzebujemy, czyli plus dwa do imponującej obecności wypadnie. Mamy pięć rolek, więc nie zawsze nam to się uda. Na jakich miejscach możemy używać sobie właśnie tej ochrony barbarzyńcy? Tak jak widzicie, tutaj mam wszystkie rodzaje przedmiotów i te, które są podświetlone aktualnie, to są te, które możemy sobie tutaj nadać i jest to hełm, pancerz, spodnie i amulet. Jak widzicie, ani na rękawicach, ani na butach, ani na ringach, ani na żadnej broni nie możemy sobie tego stworzyć. Więc ja tutaj specjalnie dla Was przygotowałem sobie takie jedne spodnie. One mają plus dwa do umiejętności podstawowych. Co prawda wolałbym, żeby to było plus dwa do grzmotnięcia, albo nawet, albo nawet plus trzy, ale będziemy to mogli później jeszcze przerolowywać, także spokojnie sobie możemy sprawdzić, czy uda nam się tu wylosować tą imponującą obecność, bo ja na swoich spodniach aktualnie mam tylko plus dwa na trzy, a mogłoby to być wyżej. Mamy podstawową postawę obronną, niestety nie jest to, co nas interesuje, więc hartujemy sobie dalej. E, mamy imponującą obecność i to plus dwa, więc super udało się nam z tą rolką tutaj, e, więc jedyne, co bym chciał tutaj, to może z tego stalowego potrzasku też bym chciał, żeby nasz stalowy potrzask na dłużej stunował przeciwników. Plus dwa do wstrząsu, tego nie używamy. Plus dwa do wstrząsu. Plus jeden do wstrząsu i teraz to chyba będzie nasza ostatnia albo przedostatnia rolka. Czas działania ogłuszenia, czyli jeszcze jedną rolkę mamy i nie, wypiętrzenie przytłacza. Natomiast jest to w miarę, w miarę dobry upgrade w tym momencie dla mojej postaci. I nie dość, że to, to możemy jeszcze wsadzić to sobie oczywiście w hartowanie, w doskonalenie. I teraz jeżeli trafimy akurat na to plus dwa do imponującej obecności, to zmieni nam się to na aż plus trzy. Także zobaczymy sobie. Tutaj najfajniej jakby albo padło na plus dwa do imponującej obecności, albo plus dwa do umiejętności. No jeżeli trafi na wypiętrzenie, to będziemy mieli przedmiot niestety do resetu. Zobaczmy, co dostaliśmy. Maksymalne zdrowie. Nie jest to najgorsze, co mogło się wydarzyć, ale dużo bardziej wolałbym, żeby to jednak była ta imponująca obecność. Także w taki sposób możemy sobie zahartować bardzo dużo punktów w, naszej, w naszych pasywkach. W tym momencie ja mam osiem, jakbym założył te spodnie. Także jest długa droga do doskonalenia sobie tego wszystkiego.
Ja jeszcze tutaj nie mam w ogóle na naszym amulecie, także to też mogę sobie spróbować zrobić, ale to zrobię już później. A teraz zostawię Was z filmem, w którym pokażę, jak robię sto dwanaście, jak puszowaliśmy sobie na końcu streamu, zrobiliśmy sobie takie na pół godziny zadanie, ale Wam polecam grindować jak najbardziej efektywne trzyminutowe doły. Okej, staramy się kończyć streama i mam takie zadanie, żeby tak długo puszować pit, aż nie trafimy w ścianę, co się okazuje dość trudne dla tej wersji tego buildu. Wcale jeszcze nie tej podkrwawienie. Aktualnie właśnie odpalamy sobie sto dwunastkę poprzednią, czyli sto dziewięć. Skończyliśmy jeszcze z siedmioma minutami na timerze, także spokojnie jeszcze tutaj jest przeżywalności i czasu, ale zobaczymy, jak sobie poradzimy. Nadal jeszcze jest dużo do zoptymalizowania. Widzicie, że teraz dużo dłużej trwa pokonywanie takiej paczki. Tutaj bariery dopiero zdejmujemy. Trzeba by było tak celować tym łańcuchem już, żeby trafiać w wszystkie trzy moby elitarne. One w kółko będą nakładały sobie te bariery. Nie podoba mi się to. Okej, dobra. Lecimy sobie szukać następnej paczki tutaj. Żeby wstawić film, mnie tutaj proszą na czacie, bo to wszystko właśnie odbywa się na live streamie. Pokazać, jak robić tak wysoką przeżywalność na tej postaci. Także e, dzisiaj jeszcze tego nie wstawię, bo już jest za późna godzina, żeby to nagrywać, ale jutro od rana będę miał chyba jeszcze chwilę czasu, żeby przysiąść sobie w dwie godzinki i wam pokazać, jak tutaj wbijać tak wysoką przeżywalność. Został już ten jeden elitarny i lecimy od razu po następną paczkę. Natomiast w dużym skrócie mogę wam powiedzieć, że jest taka pasywka, która zwiększa procent waszego zdrowia i możecie ją sobie zahartować na wszystkich defensywnych przedmiotach. I to dzięki niej właśnie kosmicznie skalujecie sobie życie. Ja jeszcze tam mogę wpakować co najmniej trzy punkty w tą pasywkę na sprzęcie. A już w tym momencie mamy tutaj sto czterdzieści tysięcy zdrowia. Także możemy sobie stać spokojnie w środku tych przeciwników i czuć się jak prawdziwy barb. Po prostu face tankując wszystko, co są w stanie w nas rzucać.
Prosicie bardzo mocno, żeby to jeszcze dzisiaj zrobić. No okej, okej. No możemy to szybko nagrać na streamie i bez jakiegoś, jakiejś mocnej obróbki po prostu wrzucić sobie. A w sumie fajnie będzie zakończyć taki szybki film właśnie najwyższym runem, jaki się nam uda dzisiaj zrobić. Nie wiem, czy mocno ponad tą sto dwunastkę polecimy, bo skalowanie życia tego bossa na samym końcu jest bardzo, bardzo wysokie, że musimy mieć ogromne ilości mnożników, dlatego właśnie e, robi się wersję tego buildu ostatecznie z krwawieniem, bo można dużo lepiej sobie skalować obrażenia w tej wersji. E, cały sprzęt może niekoniecznie, ale generalnie tak, ta wersja z bleedem e, jest inaczej budowana. Tam potrzeba konkretnych pasywek, to jest bardzo, bardzo precyzyjny build, w którym trzeba parę breakpointów załapać, żeby działał dobrze. I no na pewno nie jest to też build, którym bije się szybko. Natomiast tak jak tutaj już widzicie, no trzeba też całkiem sporo poświęcić czasu na taką grupkę elitek, już na takiej sto dwunastce. Tutaj się te elity zapodziały. Tam jeszcze będą dwie, właśnie nie bijmy się z tą pojedynczą. Okej, w tym miejscu możemy zrobić sobie kiełbaskę. Dobra. Dobrze, i teraz mamy zwiększone obrażenia. I jeszcze zostanie nam supresor. Okej, i on też siada.
Są ci redukujący. Mamy też kapliczkę zwiększającą nam krity. Całe szczęście. Szybciej to będzie szło. Widać to od razu po tym pulu. Okej. Wracamy sobie tam na dół. Bo niestety trochę nam zabraknie. Będziemy musieli poszukać jeszcze jakiejś porządnej jednej, pewnie nawet dwóch grupek. Zajmiemy się w międzyczasie tym trashem. Ok, zabijmy tych redukujących jak najszybciej. I mamy tu aż cztery elity. Dobrze by było mieć wszystkich w jednej linii. Przyciągniętych i gotowych na nasze okno D P S-u. I teraz możemy włączyć D P S. Daniel, słuchaj, no ja już nie, ja to już żonka. Okej. No, bardzo mocno nie chcą spaść ci ostatni. I oczy... O, dobrze, na szczęście otworzyło nam to. Mamy tylko siedem i pół minuty na pokonanie Guardiana. Jest to Slither. I jest czwarty stack, także wrzucamy zwiększone obrażenia. Mm. No to gratuluję w takim razie. To całkiem szmat czasu. Masz to szczęście, że twoje szczęście z tobą gra? Czy niestety nie masz gamerki?
Och. Yy, uwaga, uwaga, zaraz nam się skończą mikstury. Dobrze. Szybkie żonglowanie. A, no, Sim, od Simsów się zaczyna, słuchaj, od Simsów się zaczyna. Słuchajcie, moja żonka z kolei to jest taką fanatyczką. No nie wiem, czy mamy wystarczająco D P S-u tutaj. Już na tego bossa. pięć minut. Jak wchodziliśmy, było siedem. Się staram tutaj stać jak najbardziej w miejscu, ponieważ mamy wtedy dodatkowe trzydzieści procent obrażeń. Eee, no, moja żonka to w Cyberpunka na różnych postaciach tam powyżej, no, w okolicach trzystu godzin ma. Jest tak wkręcona, jak ja pamiętam, że kiedyś byłem wkręcony w Skyrima przy premierze. No, prawie połowa H P. Dzięki Miyagi, dzięki wielkie za te dobre słowa. No skarb, no moja żona to jest ogromny skarb. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że się nam udało poznać. No, ma już pół H P. Jesteśmy naprawdę, <laughs> naprawdę będzie blisko, słuchajcie. Mam nadzieję, że nie będzie się zbytnio ruszał, bo jak tutaj teraz stoimy w miejscu, to te dodatkowe trzydzieści procent całkiem sporo nam daje. Czekamy na bicie tych czterech kritów, od razu wtedy odpalamy łańcuchy. Przypominam rotację.
Okej, cztery staki i prawie stagger. No jeszcze nie jest gotowy. Ale teraz już po tym krzyku właśnie wpadnie stagger. Dzięki, dzięki tam chłopaki na czacie. Uff, no, dwie minuty trzydzieści. Słuchajcie, uda nam się. Uda nam się. I nawet będzie to wynik do poprawienia, bo tutaj jedno piętro było strasznie słabo zrobione. Niechcący użyłem tutaj dwa razy tych łańcuchów. Spory błąd przy tej rotacji. Ale to skracanie czasu odnowień mamy tak wysokie. Dobrze, i jeden pięćdziesiąt siedem, a tu już mamy ostatnie paski dosłownie tego życia. Okej. Okej. <laughs> sto trzynaście. No, na luzie, na luzie. Słuchajcie, wspaniale. Dwa Greater Affixy poleciały. Okej, dobra. Eee, kończymy tutaj teraz nagrywanie, dzięki, na YouTubie. A jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zachęcam do zalajkowania i zasubskrybowania kanału. Możesz też napisać w komentarzach, jak idzie Twoja podróż sezonowa i czy potrzebujesz pomocy w tłumaczeniu jakiejś innej mechaniki.